W koloratce.
Czy bez?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, Święty Monitorze, ksiądz Piotr Piekło.
I ksiądz Wojtek Iwanecki.
20 kwietnia bieżącego roku obowiązuje nowy dekret Konferencji Episkopatu Polski, który to oh no, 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 zobowiązuje nas do tego, abyśmy jako osoby duchowne byli w koloratkach.
O no, no, no. <laughs> No, no.
No właśnie, gdzie, kiedy i w jakich sytuacjach. To jest trochę dyskusyjne dla nas. No i generalnie ten dekret wywołał takie lekkie medialne poruszenie wielu różnych komentatorów, także księży. Niektórzy pisali, że odebrano im wolność i w ogóle, że ci biskupi to by się mogli zająć czymś pożytecznym, a nie takie dekrety. No różne były głosy.
Ja też wiele głosów tych świeckich osób, takich stojących w obronie, jedni właśnie takiej, tak, są obozy i no.
Tak, no to muszą być obozy, czyli jedni, że dobrze, że w końcu ktoś się tym zajął, inni, że źle, bo wola Boga, ten ksiądz już nic nie może. Wojtek Węgrzyniak, pozdrawiamy serdecznie księdza Wojtka, bo napisał super na swoim profilu i też kilka mediów to w ogóle podbiły, że on się najbardziej czuje wolny w kościele. I napisał cały taki długi post, dlaczego, też go serdecznie polecam. Przeklejmy linka gdzieś tam pod spodem, bo warto przeczytać, bardzo to jest fajne i tak napisane po węgrzyniakowemu, czyli z takim żartem i pazurem.
I to jest artykuł no, nawiązujący właśnie do tego, co się dzieje i o czym my mówimy, czyli do tego dekretu Konferencji Episkopatu Polski na temat naszych wizerunków, które udostępniamy w mediach.
Tak, oczywiście. To jest ciekawe, że w ogóle już był taki dekret. A, nie wiedziałeś czy wiedziałeś?
Nie wiedziałem, bo poważka.
Że 2004 rok już był o mediach. Oczywiście w 2004 roku nie było o mediach społecznościowych, nie? Nie wiem, czy już była nasza klasa wtedy. <laughs> 2004 chyba nie.
2-4? Nie było? Była.
Ale nie? Nie wiem.
To jest, ja byłem w seminarium już, było już chyba, jak ja szedłem. To się w seminarium zaczęło, jak byłem.
Nie wiem. Jak ja byłem w seminarium, już była nasza klasa, potem się Facebook pojawił.
Dobra, nie wiadomo.
Nie pamiętam, który rok jest Facebook. 2.8, 2.9, coś takiego. No YouTube już chyba był, nie? YouTube już był. Taki.
Agata kiwa.
<laughs> Ale no właśnie, ale tamten dekret bardziej chodziło o radio, telewizję, gazety i tak dalej, i tak dalej. No trzeba było to unowocześnić te normy, uaktualnić może tak. No trochę to zajęło czasu, ale ja myślę, że generalnie dobrze, w sensie ten dekret, jak ktoś go tak przeczyta od początku do końca, tam jest dużo takich bardzo potrzebnych treści i ja uważam, nie czuję się wcale jakoś pogwałcony w swojej wolności jako ksiądz. Uważam, że na pewne rzeczy trzeba było zwrócić uwagę i no i słusznie, amen.
No, nie wiem, co ty o tym myślisz, ale...
Znaczy, ja zacytuję to, co dla mnie jest, to co mówisz, jest takie bezdyskusyjne i oczywiste i jest pewnym przypomnieniem.
Tak, właśnie, bo dużo tam jest takich rzeczy oczywistych, nie? Pewne są kontrowersyjne, ale dużo jest takich, myślę, dla nas przynajmniej oczywistych.
Tak. Więc osoby duchowne powinny pamiętać, że są powołani do głoszenia nauki Chrystusa, a nie własnych opinii i poglądów, zwłaszcza takich, które mogą powodować zamęt, zgorszenie, wprowadzać podziały lub wywoływać negatywne emocje oraz do tego, by wiara i obyczaje wiernych nie doznawały uszczerbku. Czyli oczywiście jest napisane, że jesteśmy, to nie znaczy, że nie możemy, tak, ale jesteśmy powołani do tego, żeby właśnie no, nie głosić własnych poglądów i opinii, nie?
Czy to jest moim zdaniem najważniejsze, co w tym dekrecie pada? Mhm.
Że tutaj, to oczywiście to nie jest zamknięcie ust księżom, ja to tak odczytuję, tylko przypomnienie o tym, do czego jestem powołany i że no, tutaj kapłaństwo, o czym żeśmy mówili, jest czymś, co jakby no, zmienia tożsamość, czy zmienia tożsamość, no, nadaje ją, nie?
Powinni pamiętać, nie?
Jest jakby związane z tożsamością, z moją tożsamością księdza.
Mhm.
Ja nie mam dwóch twarzy, nie? I dwóch, nie powinienem mieć dwóch sumień jakichś, nie wiem, nie?
Nie powinieneś mieć, nie?
Że teraz to dwóch żyć, tak.
Dwóch żyć, że jest, nie? Jest Piotrek Piekło Official, <laughs> nie?
Prywatnie.
Bo są te takie profile i Piotrek Piekło, wiesz, casual, nie? I tam chodzisz, wiesz, w japonkach i w ogóle w kąpielówkach, a tutaj sutanno, nie?
Mm. No albo mówię, no wiecie, teraz wam mówię, takie jest nauczanie Kościoła, a teraz powiem wam, co na ten temat myślę i oczywiście mówię o tym, że się nie zgadzam i tak dalej, nie?
Taki, mówisz tylko po łacinie. Co ja naprawdę myślę? No.
Jak...
O, to byś zrobił popularność. To by w końcu Święty Monitor był popularny.
No. No.
<laughs> Ej, zrób tak. <laughs> Nie, no, żartuję.
Znaczy, bo to jest, myślę, co innego w momencie, w którym...
Ale sorry, wiesz, ja o tym kiedyś myślałem. Przepraszam, że ci tak się wtrąciłem.
Ale co?
No, żeby zrobić taki performance, nie? Bo umówić się ze swoim biskupem, że będę odgrywał influencera w internecie i zrobić wszystko pod popularność.
No.
Że wiesz, będę gadał właśnie, że o, Kościół mówi tak, ale ja mówię tak, wiesz, wszystkie takie rzeczy, które by mi ten i sprawdzić, czy na takim fejkowym, wiesz, i potem na końcu to odwołać oczywiście, na przykład, wiesz, tam po roku, nie, czy tam po pół roku, no, roku bo nie wytrzymał, bo mnie biskup suspendował, <laughs> ale wiesz, nie, żebym gadał takie różne bzdury i tak dalej i robił wszystko pod wyświetlenia i viewsy.
Mhm.
I jestem ciekaw, no nie wiem, tak jestem ciekaw, czy by to, wiesz, czy by to faktycznie wystrzeliło, nie?
No pewnie, żeby wystrzeliło.
Wiesz, sprzeciw biskupom, wiesz, coś tam, nie? Tutaj w flagę tęczową bym się ubrał, nie? I tam gdzieś pobiegał, wiesz, nie? Takie rzeczy, to ciekawe, nie?
Mhm.
Tak, to sorry, tak ci wtrąciłem, ale a propos tego, co mówisz, nie? Że dwie twarze, no bo teraz w internecie nikt nie jest autentyczny z tych influencerów, wszyscy kreują swoje wizerunki, nie? No to wykreować taki wizerunek super popularnego księdza.
Mhm.
Takiego liberalne, takiego, no, ale to, no to <laughs> takiego zwykłego.
Nie takiego zwykłego księdza.
No. Okej, ale wracając do tego dokumentu, dla mnie jest to oczywiste, że to jest przypomnienie pewnych rzeczy, nie? Przede wszystkim tego, że kapłaństwo jakby, no i dotyka mojej tożsamości, nie?
Znaczy, że zawsze jesteś księdzem. Ja myślę, że...
Tak, że zawsze jestem księdzem, że...
Bo to obojętnie, czy mam koloratkę, czy nie.
Mhm.
Bo to jest jeszcze to, nie? Że ja i tak jestem... Jak ksiądz wrzuca rzeczy bez koloratki, to co myślisz, że go parafianie nie rozpoznają? Jak coś skomentujesz bez koloratki, to co, to nie zostanie gdzieś tam... Zawsze jesteś księdzem, zawsze się powinien zachowywać no jak ksiądz, w sensie porządnie, jakoś z jakąś ogładą, bez chamstwa, bez prostactwa, bez jakichś takich dwuznacznych podtekstów. Nie wiem, nie? No wiesz, o co chodzi, nie? Że to...
Mhm.
Bo to trochę... Wydaje mi się, że w tym fragmencie, o którym powiedziałeś, no to trochę biskupi chcą powiedzieć, nie? Obojętnie jak tam wyglądasz tak naprawdę, no oni tak tego nie mówią, ale wiesz, o co chodzi, że czy masz sutannę, czy bez, no to i tak tam jesteś księdzem, nie? Jak ludzie wchodzą na twoje konto, to nie oszukujmy się, tak czy siak wiedzą, że jesteś księdzem, nie? A jak nie wiedzą, to się dowiedzą prędzej czy później. Jak zrobisz coś głupiego, to się na pewno dowiedzą, bo to będzie print screen, będzie gdzieś tam wrzucone, będzie opublikowane. Ja miałem, jak zakładałem swoje konto na fejsie, bo założyłem dokładnie na pierwszej parafii, bo inaczej bym nie założył.
Mhm.
No pod oazę.
Aha, że założyli, rozumiem, że po prostu
Tak, założyłem z dniem dosłownie, nie wiem, 5 września czy ten, dopiero na pierwszej parafii założyłem Facebooka.
Aha, czyli rozumiem, czyli w momencie, kiedy zostałeś księdzem, bo doszedłeś do wniosku, że prywatnie tego nie potrzebujesz, tego medium na tym etapie twojego życia, tylko po prostu do tego, żeby...
Tak. Tak. Dopiero nie potrzebowałem wtedy. Teraz już jestem uzależniony, <laughs> ale wtedy jak zakładałem, no to wiesz, no robiłem to, żeby założyć grupę na oazie, żeby założyć fanpage duszpasterstwu, które prowadziłem, żeby prowadzić fanpage strony parafialnej, która była i bardzo dobrze tam hulała i tam kościelny wrzucał milion fotek i w ogóle super. Nie, że wiesz, no to wtedy to zrobiłem i miałem od razu taką myśl, no wiadomo, że muszę się tam zachowywać, wszystko co publikuję, nawet nie wiem, jestem na nartach z siostrą, jestem ze studentami na kajakach, to i tak jestem księdzem, nie? Może to będzie czasem niepoważne i tak dalej, ale nie mogę zrobić czegoś takiego, co by obrażało kapłaństwo, czego bym się wstydził też jako człowiek po prostu, nie?
Mhm. Mhm. No, ja mam podobnie, znaczy w sensie nie zakładałem konta jakby myśląc chyba znaczy zakładałem je jako ksiądz na pewno na Facebooku już podejrzewam, natomiast też z takim założeniem, że tam po prostu będę pokazywał siebie jako księdza i też no, ja nawet miałem takie poczucie, że nie chcę publikować rzeczy takich prywatnych, nie?
Mhm.
Że na przykład jak mnie ktoś prosi o to, żeby coś udostępnić, jakieś, nie wiem, nie?
Mhm.
Jakąś zbiórkę, składkę, jakieś takie rzeczy, ja mówię, nie udostępniam takich rzeczy, dlatego że ja ten profil wykorzystuję do tego, żeby głosić Boże Słowo, nie? I dla mnie to jest priorytet. I oczywiście mógłbym gdzieś tam pewne rzeczy robić, ale przyjąłem sobie pewną zasadę, że nie będę tego robił, dlatego że też dużo tych propozycji będę miał i potem po prostu będzie się to Teraz jakoś nie deprecjonuję tych wszystkich akcji, nie? I oczywiście one są dobre, ja bardzo wiele z nich wspierałem, nie? I wspieram gdzieś tam prywatnie, ale mówię, no nie będę zaśmiecał, w cudzysłowie, nie? Tej swojej tablicy, nie?
Mm.
Chciałbym, żebym tam, czasami szukam pewnych rzeczy, które, nie wiem, gdzie jest informacja na temat zeszłego roku, na temat pielgrzymki maturzystów, nie? I sobie szybko tam przeskroluję swoją tablicę, szybko ją znajdę.
Rok?
No. <laughs>
Szybko?
No nie, no ja tak też działam, nie udostępniam pewnych rzeczy, które, no tak, no staram się tam nie, no naprawdę przemyśleć, myśleć nad tym, co publikuję i nie jestem takim powielaczem, nie, pewnych treści, że wszystko, co mi się spodoba, to od razu ląduje w tych mediach, dlatego że przede wszystkim one są, wiem, że są moje i no, jak ktoś chce zobaczyć sobie film, nie wiem, Ojca Szustaka, no to sobie wejdzie na kanał Ojca Szustaka, nie?
Mm. Mm.
W sensie taki może go sobie tam, nie wiem, zasubskrybować i ten.
No tak, ale to wiesz, no to są jakby zewnętrzne treści, ale pytanie, czy spublikujesz, wiesz, że dzisiaj pierwsza przejażdżka na motorze, nowy sezon.
No. No nie, no właśnie nie, no właśnie nie, no.
<laughs> No bo to, wiesz, to ludzie na to czekają. To co, że będziesz udostępniał Szustaka, to każdy ma YouTube'a.
No.
A chcą zobaczyć nasz wikary na swoim rumaku gdzieś tam, wiesz, to najbardziej...
No. No nie, no i to...
I ja myślę, że trochę biskupom o to chodzi, nie? Że wiesz, że było dużo takich różnych tych i nie wszystkie są...
Tak. Mm.
No jest cienka taka granica, nie?
Mhm.
Pomiędzy, wiesz, jeszcze takim fajnym zbliżaniem się do ludzi, w ogóle takim ocieplaniem, powiedzmy, wizerunku.
Mhm.
To jest trochę tak jak na TikToku, nie? To, co mówiliśmy, że jest taka granica, nie, że a potem już się robi taka, no trochę naiwna rozrywka, a potem to już właściwie nie wiadomo, co jest, nie? Otchłań internetu, bo nagle robisz bekę ze wszystkiego i z siebie przede wszystkim też, nie?
Mhm.
Bo na razie się właściwie tak z tym zgadzamy, ale powiedzmy o tym, może nie, że się nie zgadzamy, ale to jest takie kontrowersyjne, czy do końca tego nie rozumiemy.
Czymś nie.
Może...
Znaczy, bo ja się zastanawiam nad tym, czy trzeba było dekretu, nie?
No?
Czy takiego właśnie, takich rzeczy, tak?
Nie, no, myślę, że trzeba, że z księżmi to... <laughs> Znaczy...
Że z księży trzeba dekretu, że postraszyć.
Nie, przepraszam.
O.
Nie, no to może jakaś rozmowa faktycznie, no, ale to też w skali Polski, nie?
No. Mhm.
To oni...
Nie, bo ja rozumiem, że jak się pojawił dekret, to ja czytałem właśnie jedną z takich wypowiedzi jakiejś świeckiej osoby, kobiety, która właśnie no, tak odczytała, nie, że księża powinni pamiętać, że nie powinni publikować własnych opinii i poglądów.
Mm.
I teraz, nie, ktoś to odczytał jako taki, że knebel, nie, no bo teraz tak, nie, czy ja mam prawo, nie, gdzieś w jakiejś właśnie no, wypowiedzieć się na temat tego, że mi się nie podoba, na przykład, nie, że uważam, że w tej przestrzeni nauka Kościoła powinna się zmienić, nie?
Okej. A, że w ogóle nie mogli. Mhm, mm. A to nie tak jest chyba napisane. Mhm.
Nauczanie Kościoła powinno się zmienić, nie?
Tak.
Więc tylko pytanie jest takie, nie? Czy na przykład media społecznościowe, czy media, one, nie?
Czy to jest to miejsce, nie?
Czy to jest to miejsce, nie? Czy o tym, no.
Ale też wiesz, no bo tu jest napisane, że powinni pamiętać, że są powołani do głoszenia nauki Chrystusa, a nie własnych opinii, poglądów.
Mhm.
Zwłaszcza takich, które mogą powodować zamęt, zgorszenie, wprowadzać podziały lub wywołać negatywne emocje.
Mhm.
Ja myślę, że wiesz, no to jest jasne, że czasem, wiesz, nie wiem, napiszesz sobie, myślę, że w tym roku Real Madryt wygra Ligę Mistrzów, nie? Pozdro dla barcelonistów wszystkich, nie? No wiesz, no to jakby, no wydaje mi się, że to jest normalne, że to nie o to chodzi, nie?
Ty, a realnie odpadł?
Jak to Real? Real będzie grał z City.
Nie? Tak? Aha, dobra. Aha, to dobra.
Nie. No, także wiesz, no to jest, nie, tylko bardziej wydaje mi się chodzi o to, że jakby ogólny taki kierunek, no bo powołani do głoszenia nauki Chrystusa jesteśmy, nie?
Bayern.
A jak ktoś jest powołany, nie wiem, do głoszenia, nie wiem, antykowidu albo, <laughs> nie, albo nie wiem, jakichś objawień, że to może być też, nie, takie, wywołać taki pewien zamęt, że jednak jeżeli się trzymamy tego głównego nurtu nauki, no nie, to jest istotne, a potem wchodzenie w takie różne, wiesz, furtki czy takie ścieżki, które, nie, wiedzą, że wiemy na przykład, że nam podbiją wyświetlenia, nie? Jak jakieś tam objawieniach zrobimy, nie? Albo o czymś, nie? Albo właśnie o szczepionkach, nie? No to ło, nie?
Hmm.
No ale
I się będziemy dzielić swoimi prywatnymi opiniami i będziemy to zastrzegać, że to jest nasza prywatna opinia.
tak, ale czy tędy droga, nie?
No.
Natomiast ja myślę, że tutaj ten cytat, ten jeden, na który zwróciliśmy uwagę, tutaj dyskutowaliśmy przed, nie, na ofie, czy tak, czy nie, no, że zgodnie z dekretem w środkach społecznego komunikowania duchowni i zakonnicy i siostry zakonne powinny występować w stroju duchownym lub zakonnym, nie? No teraz jest pytanie, czy musisz wszystkie zdjęcia wrzucać w koloratce, no bo to jest faktycznie trudne też do wyegzekwowania.
Mhm. Mhm.
Ja na filmach duszpasterstwa akademickiego, jak jestem na kajakach, no to nie płynę w koloratce, nie? Znaczy w ogóle to nie mam w sumie koloratki. <laughs> To wszyscy traci unsub i w ogóle. Nie no, ja bardzo lubię koloratkę i wstanę, wiesz, do kajaka, do wora.
Nie bierzesz sutanny do kajaka? A Jan Paweł II na pewno brał.
Na pewno brał ja, ale nie odprawiam na kajaku za to.
Karol Wojtyła brał.
Nieważne.
Okej.
W każdym razie, no to jest pytanie, bo dalej jest napisane, że profile i konta w mediach społecznościowych powinny jednoznacznie wskazywać, że należą do duchownego. No i to jakby rozumiem, znaczy jakby się z tym zgadzam, że wiesz, jakaś profilówka, czy napisane gdzieś tam w komentarzu, że ktoś ma kontakt, wiecie, ktoś czasem pisze do nas, naprawdę dużo ludzi pisze na tym Messengerze, na Instagramie i to są czasem też osoby niepełnoletnie, to jest niebezpieczeństwo też dla nas, nie?
No jednoznacznie, no to chyba zdjęcie w koloratce, nie? Mhm.
W sensie takim, lepiej chyba, wiesz, jestem księdzem, słuchaj, możemy porozmawiać na ten, na ten, na ten temat, jeżeli coś się robi dziwnego czy niebezpiecznego, no bo przestrzeń mediów społecznościowych, no niestety jest czasem przestrzenią taką dziwną, nie?
Mhm.
No to trzeba to uciąć, nie wiem, print screeny porobić, zgłosić, zreportować.
Mhm.
I wydaje mi się, że lepiej, wiesz, oficjalnie grać jakby w otwarte karty. Jestem, słuchaj, księdzem, o co ci chodzi, czego ode mnie chcesz, nie?
Mhm. Mhm.
A nie ktoś tam ci pisze, hejka, popiszemy. <laughs> Nie, i ty, kurde, wiesz, no co, popiszemy, zaraz ci popiszę, nie?
Mhm.
Wiesz, o co chodzi, nie? Że
Wiem. Zdarzyło mi się.
no właśnie, no tak, no.
<laughs> Znaczy nie pisać, ale to w ten sposób.
No tak, no. Także to jakby rozumiem, ale wszystko, co publikuję, no nie wiadomo, że jak jestem na nartach, no to nie wrzucę, kurde, Wiadomo, też zjeżdżam na nartach w sutannie, no dobra, ale to miałem jeden zjazd tam na tym Stożku czy Skoczowie, to wiesz, to...
Ale dostawać takie wiadomości.
O.
Jeździłeś kiedyś na nartach w sutannie?
Nie jeździłem, nie.
Ja też nie. <laughs> Jest jeszcze coś przed nami, jest jeszcze coś przed nami.
Szkoda mi sutanny przede wszystkim. No nie, no, nie wiem.
No, nie no, okej, jasne, to rozumiemy, ale dla mnie to jest właśnie też właśnie takie pytanie o to, co to znaczy środki społecznego komunikowania i co to znaczy, że duchowny i zakonnik, czy siostra zakonna powinni występować w stroju duchownym, nie? I to jest dla mnie ciekawe, nie? Że właśnie, czy to jest tak, że nie powinienem publikować zdjęć, nie?
Mm.
Nie, że to powinno być prywatne, nie? Że nie ma teraz filmik, nie, to tam księdza nie powinno być, nie?
Bo to niektórzy na przykład, wiesz, się cieszą z tego, nie? Ksiądz na siłce z trenerem personalnym, nie? Kolejny cel zaliczony, coś tam, nie? A ktoś inny robi, o Boże, ten zaś co mu się stało, zaś mu odwaliło, zaś publikuje rozmiar bicepsu, zamiast głosić Ewangelię, nie?
Mhm.
No, ja tego tak nie rozstrzygam też jednoznacznie, natomiast no faktycznie, no jest coś na rzeczy, nie? To może też być jakoś tam gorszące i trzeba umiejętnie jakiś taki takt, nie wiem, jak to nawet nazwać, nie? Pewną kulturę bycia zachowywać, nie?
Mhm. Mhm.
No, będąc księdzem zawsze, no bo zawsze jesteś księdzem. Amen.
No, ja też jestem za tym, nie? I tak uważam, że czasami no, pewne rzeczy, w sensie tak, mi się zdarzy na przykład, nie wiem, płynąć na spływie kajakowym i płynąć bez koszulki, nie? Po prostu jest gorąco, jest ten i płynę sobie bez koszulki i ktoś mi zrobi, nie.
Dobra. <laughs> Wchodzimy. Przekroczyliśmy już ten próg.
Ale dobra, no nie, tylko że ktoś mi zrobi zdjęcie. Ja tak mam, nie? Prosiłem o to na przykład, żeby nie publikować zdjęć, w których jestem bez koszulki, nie?
No tak.
Jejku, nie? Że tutaj, słuchajcie, no okej, zróbmy taki filmik, wytnijmy te zdjęcie, te fragmenty, nie? Tutaj, no.
No tak.
Nie, że tutaj, no, lubię się nie, no, są ludzie, którzy nie są księża, którzy nie ściągną koszulki, nie, no, mi się zdarza, no.
A są tacy, którzy się wrzucą sobie w kąpielówkach z wyjazdu i git.
A są tacy, którzy będą, no właśnie, nie, no i jest filmik promujący jakieś tam wydarzenie, no i teraz, no, nie, księże, wycinamy, nie, no przestań, nie będziemy wycinać, nie, coś tam, coś, to jest prawda o tym wyjeździe, nie, no i...
No. No. Więc to jest ten dylemat, z którym was zostawiamy. Napiszcie nam w komentarzach, czy tak, czy nie, czy się zgadzacie z tym dekretem, czy to jest knebel na księży założony, czy raczej księża właśnie powinni być w koloratkach, w sutannach i czy zdarzyło się wam na przykład zgorszyć jakimś księdzem, który wrzucił jakieś dziwne zdjęcia czy relacje, które według was już nie były stosowne do stanu duchownego, w którym się ten ksiądz znajdował, bo każdy z nas jest, tak, reprezentuje stan duchowny.
Mhm. A może coś zgorszyło was w naszej postawie, w naszym tym, to też, no.
O właśnie. Łatwo o innych się gada, nie? No dobrze powiedziałeś.
Prywatnie żeśmy chyba jeszcze nie dostali, nie? Bo to też jest właśnie pytanie, czy na przykład od razu takie rzeczy publikować w komentarzach, nie? Tutaj poza to prosimy, nie? To może być fajna dyskusja. Natomiast prywatnie żeśmy nie dostali, nie? Jako Święty Monitor nigdy żadnego monitu takiego osobistego, w sensie takiego, że ktoś nam prywatnie wysłał wiadomość, słuchajcie, przegięliście, panowie, proszę, proszę, zwróćcie na to uwagę, nie?
Monitu. Proszę tę kąpielówkę z koloratką założyć. <laughs> Dobra, przepraszam, kończmy już to.
Kończymy, więc ciekawe, jakiego patrona odcinka dzisiaj, Wojciech, wybrałeś.
A patronem dzisiejszego odcinka jest czcigodny sługa Boży, jeszcze nie święty, jeszcze nie błogosławiony. Bardzo ciekawa postać w historii Kościoła, amerykański bishop Fulton Sheen, który to, no właśnie w stroju duchownym zrobił karierę w telewizji. Przez wiele lat prowadził kanał, prowadził program Life Worth Living, chyba tak się nazywał ten program, ale nie przekręciłem. I w pełnym stroju duchownym tłumaczył podstawy wiary, odpowiadał na pytania, no i był bardzo, bym powiedział, takim radykalnym biskupem, a jednocześnie zgromadził mnóstwo, mnóstwo wiernych słuchaczy i fanów. Także za jego wstawiennictwem chcemy wołać: Sługo Boży arcybiskupie Fultonie Sheenie.
Wstawiaj się za nami.
Życzymy Wam, żeby Wasze monitory były święte.
Całe wasze życie. Amen.
Amen.